Stary, co tobie jest? Coś taki zielony? Dlaczego tak milczysz? ha? Żyjesz? Nic, a nic się nie ruszasz. Jesteś chory? Hm? Chodź, pokażę ci coś. Chcesz? Stary! Hm? Rusz się, proszę! Życie jest piękne, więc nie stój w miejscu. No, Ziomek, dalej. W ogóle mnie nie słuchasz. No, dalej. Que Fajne Rybki oh, yes, yes, oh, oh. AAAAAA <laughs> Oczy. Trudne dni między nami. Chciałbym już zakończyć. Za dużo, za dużo powiedziałeś. Nie myśląc. Deklaracji nie będę wygłaszał. Po prostu jest mi wstyd. Przepraszam. O trzy łzy, kochanie. Każda burza przecież kiedyś się kończy. Ja i ty, kochanie. Kwiaty, ciężko ci, tak jak i mi. To tak zostawić. Jeśli tylko mi pozwolisz, spróbuję wszystko naprawić. Otrzymam kochanie. Każda burza przecież kiedyś się kończy. Ja i ty. Kochanie. Życia na smutek, radość zbycia razem, niech wypełni każdą naszą... Ludzy, kochanie, każda burza przecież kiedyś się kończy.